Pod koniec pierwszej wojny światowej, jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, położenie państw centralnych zaczęło się gwałtownie pogarszać. Jednocześnie na ziemiach polskich do głosu zaczęła dochodzić Rada Regencyjna, która zadeklarowała siódmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku o zerwaniu zależności od władz okupacyjnych. Rozwiązano Radę Stanu i powołano rząd, który wspólnie z przedstawicielami partyjnymi miał skonstruować nową ordynację wyborczą opartą na szerokich zasadach i swobodach demokratycznych. Sejm miał sprawować pieczę nad dalszym urządzeniem władzy zwierzchniej w państwie. Pierwszy całkowicie niezależny od zaborców ośrodek władzy w Polsce powstał z szóstego na siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Inicjatorami całego przedsięwzięcia były ugrupowania galicyjskie P P S D i P S L Lewica. Już jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku rząd lubelski przekazał swe uprawnienia Piłsudskiemu. Trzy dni później zrobiła to samo również Rada Regencyjna. Kolejne wydarzenia następowały po sobie już bardzo szybko i sukcesywnie przyczyniały się do utworzenia Sejmu Ustawodawczego. Gabinet Moraczewskiego utworzony po zakończeniu działalności rządu lubelskiego został teraz zastąpiony rządem Ignacego Paderewskiego, cieszącego się szerokim poparciem zarówno w kraju, jak i za granicą. dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku odbyły się wybory zarządzone na mocy dekretu dwudziestego ósmego listopada o ordynacji wyborczej do Sejmu Ustawodawczego. Gwarantowała ona prawo wybierania posłów przez ogół społeczeństwa bez różnicy płci mieszkańcom, którzy ukończyli dwudziesty pierwszy rok życia, z wyjątkiem wojskowych w służbie czynnej. Co ciekawe, zgłoszenie kandydatów wymagało złożenia podpisów co najmniej pięćdziesięciu wyborców zamieszkujących dany okręg wyborczy. Dekret zakładał, że Sejm Ustawodawczy miał składać się z pięciuset trzynastu posłów, jednak wskutek toczących się walk nie było możliwości przeprowadzenia wyborów na wszystkich obszarach. Ostatecznie w wyborach z dwudziestego szóstego stycznia wyłoniono dwieście dziewięćdziesiąt jeden parlamentarzystów. W marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku skład Sejmu powiększył się ostatecznie do czterystu czterdziestu dwóch posłów. Co istotne, czterystu sześciu posłów zostało wyłonionych w bezpośrednich wyborach, a trzydziestu trzech posłów pochodziło z dawniejszych wyborów na terenie Galicji oraz Górnego Śląska. Ponadto dwudziestu posłów weszło w skład Sejmu Ustawodawczego na podstawie wyborów pośrednich w Litwie Środkowej, a dalszych sześciu dokoptowano ze spornego z Czechosłowacją okręgu cieszyńskiego. Obrady rozpoczęły się mszą świętą w kościele Świętego Jana w Warszawie. Wzięli w niej udział między innymi Józef Piłsudski, Ignacy Paderewski oraz bardzo wielu parlamentarzystów.
Następnie przemówienie wygłosił Józef Piłsudski oraz marszałek senior Ferdynand Radziwiłł, który odwoływał się do dawnej tradycji państwa, więzi dziejowych oraz roli chrześcijaństwa w nowo powstającym po stu dwudziestu trzech latach niewoli państwie. Wróćmy jednak do przemówienia Józefa Piłsudskiego. Była to niezwykła chwila. Po wielu latach niebytu odrodził się w końcu w pełni niezależny Sejm. Wzniosłe wydarzenie upamiętniają dobitne i wymowne słowa marszałka. Panowie posłowie, półtora wieku walk, krwawych nieraz i ofiarnych, znalazło swój triumf w dniu dzisiejszym. W tej godzinie serc polskich bicia czuję się szczęśliwym, że przypadł mi zaszczyt otwierać Sejm Polski, który znowu będzie domu swego ojczystego jedynym panem i gospodarzem. Następnie odbyło się powołanie dwóch tymczasowych sekretarzy marszałka seniora, a byli to Mieczysław Niedziałkowski z Polskiej Partii Socjalistycznej oraz ksiądz Zygmunt Kaczyński ze Związku Ludowo-Narodowego. Doszło również do przedłożenia Sejmowi dwustu dziesięciu dekretów Rady Ministrów wymagających zatwierdzenia. Na kolejnym posiedzeniu Sejmu w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku przegłosowano regulamin Sejmu Ustawodawczego. Spór natomiast wybuchł z powodu wyboru nowego marszałka. Chadecja z Wojciechem Korfantym na czele forsowała stanowisko Wojciecha Trąmpczyńskiego, natomiast lewica opowiadała się za wyznaczeniem innego kandydata. Ostatecznie większością zaledwie dwóch głosów obrano marszałkiem Wojciecha Trąmpczyńskiego. Aby załagodzić napiętą atmosferę w sposób kompromisowy, po osiągnięciu porozumienia przez konwent seniorów dokonano podziału stanowisk. Obrano łącznie pięciu wicemarszałków: Józefa Ostachowskiego, Stanisława Osieckiego, Andrzeja Maja, Jędrzeja Moraczewskiego oraz Jakuba Bojko. Szybko, bo już zaledwie dwudziestego lutego uchwalono przez aklamację tak zwaną Małą Konstytucję. Powierzała ona dalszą władzę Józefowi Piłsudskiemu w sprawowaniu funkcji naczelnika państwa, a także stanowiła podwaliny pod nową w pełni demokratyczną konstytucję, którą zamierzono niebawem uchwalić. Z ważniejszych postanowień Małej Konstytucji należy uwzględnić, iż od tej pory akty prawne wydawane przez naczelnika wymagały kontrasygnaty właściwego ministra, przy czym marszałek nie posiadał inicjatywy ustawodawczej, a także prawa do rozwiązania parlamentu. Ponadto wspólnie wraz z rządem odpowiadali za swą działalność przed Sejmem. Wróćmy jednak do składu Sejmu Ustawodawczego, który charakteryzuje się silnym rozbiciem politycznym. Największą reprezentacją posłów w Sejmie Ustawodawczym cieszył się Związek Ludowo-Narodowy, posiadający stu dziewięciu parlamentarzystów, którzy skupiali chadeków o poglądach prawicowych i narodowych. Na czele klubu poselskiego stał Wojciech Korfanty, natomiast funkcje wiceprezesów sprawowali Stanisław Grabski, Konstanty Kowalewski oraz Józef Teodorowicz. Podziały w szeregach partyjnych doprowadziły do secesji. Powstał Chrześcijańsko-Narodowy Klub Robotniczy, skupiający pod koniec kadencji Sejmu Ustawodawczego dwudziestu sześciu posłów. Nieznanym epizodem z historii Polski jest próba dokonania przez dwóch przedstawicieli endecji, Mariana Żegotę Januszajtisa oraz Jędrzeja Moraczewskiego, zamachu stanu, która okazała się niepowodzeniem. Program endecji był stosunkowo jasny i zakładał likwidację podziałów klasowych, jedność narodu i nacjonalizm, przy założeniu, iż głównym zagrożeniem dla Polski są Niemcy. Kolejnym ciosem dla Związku Ludowo-Narodowego był rozłam, który dokonał się już w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a dokładniej mówiąc w październiku. Część niezadowolonych parlamentarzystów opuściła wówczas partię, tworząc Narodowe Zjednoczenie Ludowe, składające się z czterdziestu pięciu posłów pod koniec kadencji Sejmu Ustawodawczego w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Polski Ruch Ludowy w Sejmie Ustawodawczym reprezentowały P S L Piast, P S L Wyzwolenie oraz P S L Lewica, a także chwilowo Polskie Zjednoczenie Ludowe z Józefem Ostachowskim na czele. Żywot partii jednak nie dotrwał do końca kadencji, a jej członkowie zasilili szeregi większych ugrupowań. Największą reprezentacją poselską w Sejmie pośród partii ludowych w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku cieszyło się P S L Wyzwolenie, skupiające na początku kadencji pięćdziesięciu ośmiu posłów. Partia postulowała przeprowadzenie radykalnych zmian, takich jak gruntowna reforma rolna. Chwilowego zjednoczenia Wyzwolenia z Piastem dokonanego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nie udało się utrzymać i już w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dwudziestu czterech posłów wystąpiło z Piasta, protestując negocjacjom Wincentego Witosa z prawicą oraz z powodu rezygnacji z przeprowadzenia gwałtownej reformy rolnej, którą proponowało P S L Wyzwolenie. P S L Wyzwolenie postulowało wprowadzenie szerokich swobód demokratycznych i politycznych, a więc równouprawnienia kobiet, wolność osobistą, a także prawo do swobodnego zrzeszania się. Od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku partia wchodziła w skład lewicy parlamentarnej wraz z P P S. Na czele klubu P S L Wyzwolenie stanął Błażej Stolarski. W klubie większość stanowili chłopi, ponad siedemdziesiąt procent. Znalazły się tutaj również dwie kobiety, Irena Kosmowska i Jadwiga Dziubińska. Łącznie w Sejmie Ustawodawczym zasiadło pięć kobiet. Obok dwóch wymienionych były także Gabriela Balicka z Z L N, Zofia Moraczewska z P P S oraz Maria Moczydłowska, reprezentująca Narodowe Zjednoczenie Ludowe. P S L Piast po wyborach stał się trzecią siłą w Sejmie Ustawodawczym. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Piasta reprezentowała grupa czterdziestu czterech posłów. W toku przemian politycznych odbywających się przez cały okres obradowania Sejmu, Piast do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku zdołał skupić w swych szeregach dziewięćdziesięciu sześciu posłów, stając się wobec osłabienia Związku Ludowo-Narodowego Największą partią w parlamencie. P S L Piast, w przeciwieństwie do Wyzwolenia, postulował przeprowadzenie reformy rolnej za odszkodowaniem, a także utworzenie dużych gospodarstw skupiających dużą liczbę chłopów. Kierowali się wartościami chrześcijańskimi oraz opowiadali się za koniecznością wprowadzenia niepodległej Polsce demokracji parlamentarnej. Do końca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w skład Piasta weszła część działaczy Zjednoczenia Ludowego, a także grupa posłów z Wyzwolenia. Najmniejszym odłamem P S L-u w Sejmie Ustawodawczym była Lewica. Na jedenastu członków ośmiu było rolnikami. Liderem ugrupowania został Jan Stapiński. Najstarszy w tym gronie poseł Franciszek Krempa zasłynął niewątpliwie jako kreator największej liczby wniosków i interpelacji. Z ugrupowaniem związany był tygodnik Przyjaciel Ludu. Program Lewicy Ludowej charakteryzował się na upodobnionych do socjalistów założeniach. Głośno mówiono o szybkim przeprowadzeniu reformy rolnej oraz wywłaszczeniu ludności ziemskiej bez odszkodowania oraz upaństwowieniem lasów czy ścisłej kontroli państwa nad bankami. Prezentowali nieprzychylne stanowisko wobec mniejszości żydowskiej, choć w żadnym wypadku nie można tutaj mówić o antysemityzmie. Niemal jednolity skład do końca kadencji utrzymał Klub Pracy Konstytucyjnej, skupiający w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku siedemnastu parlamentarzystów, których aż czternastu z powodu nieustania ważności mandatów do posłów Austriackiej Rady Państwa. Przewodniczącym owej frakcji był Jan Kanty Fedorowicz, a zastępcami Natan Opoka Löwenstein, a także Stanisław Haniewski. Klub składał się z wykształconych konserwatystów, a doświadczenia wielu z nich, jak chociażby marszałka seniora Ferdynanda Radziwiłła, często wykorzystywano podczas sporów w zakresie mediacji między lewicą a chadecją. Do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku klub zachował szesnastu posłów, a także stabilną strukturę wewnętrzną. Klub Pracy Konstytucyjnej, pomimo iż w jego skład wchodzili konserwatyści, przez wielu historyków zaliczany był do grona stronnictw o charakterze centrowym. Dwoma średnimi centrowymi ugrupowaniami partyjnymi w Sejmie Ustawodawczym były Narodowy Związek Robotniczy, czyli późniejsza Narodowa Partia Robotnicza, licząca pod koniec kadencji dwudziestu jeden członków, a także Zjednoczenie Mieszczańskie, kierowane przez inżyniera Aleksandra de Rosseta. Ugrupowanie wywodziło się z Polskiej Partii Postępowej, a jedenastu członków Zjednoczenia Mieszczańskiego pochodziło ze Związku Ludowo-Narodowego. Reprezentowali grupę mieszczan rzemieślników oraz drobnych kupców. Przychylnie nastawieni do Kościoła opowiadali się za obowiązkową i powszechną oświatą. Organem prasowym ugrupowania był tygodnik Głos Mieszczański, wydawany w Krakowie. Jeden z rozłamów w partiach chłopskich doprowadził również do utworzenia Polskiego Stronnictwa Katolicko-Ludowego, skupiającego Polityków centrowych o zabarwieniu katolicko-narodowym. Regionalna partia posiadała wpływy jedynie na terenach byłego zaboru austriackiego. Klubem kierował pracownik sądowy Antoni Matakiewicz. Wyniki wyborów w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku nie usatysfakcjonowały socjalistów, którzy zdobyli jedynie trzydzieści pięć miejsc w Sejmie. Wyróżniającymi się postaciami na tle Polskiej Partii Socjalistycznej byli Ignacy Daszyński, Jędrzej Moraczewski, a także Norbert Barlicki. Do innych mniejszych ugrupowań, kół i frakcji poselskich zaliczyć możemy także Stronnictwo Katolicko-Ludowe, Narodową Partię Pracy, Rady Ludowe, Niemieckie Stronnictwo Ludowe, Wolne Zjednoczenie Posłów Narodowości Żydowskiej, a także utworzoną w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku dwuosobową komunistyczną frakcję poselską, którą utworzyli Tomasz Dąbal oraz Stanisław Łańcucki. Obaj zostali w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku zamordowani w wyniku dokonania wielkich czystek stalinowskich w Rosji. Ostatnim, dość dużym ugrupowaniem politycznym powstałym w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, które zlikwidowano już w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, było Narodowo-Chrześcijańskie Stronnictwo Ludowe. Na czele liczącego sześć procent wszystkich posłów stanął prezes Edward Dubanowicz. Członkowie partii w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku stworzyli wraz z innymi chadekami Wspólny Klub Chrześcijańsko-Narodowy. Kończąc omawianie składu partyjnego Sejmu, pragnę zwrócić uwagę na okres trudny dla Rzeczypospolitej, jakiego wówczas wszyscy byli świadkami. Wojna polsko-bolszewicka zmusiła władze do powołania Rady Obrony Państwa, w skład której wchodziło dziesięciu przedstawicieli z Sejmu, a także przedstawiciele rządu oraz sił zbrojnych na czele z Józefem Piłsudskim. W trakcie trwania kadencji Sejmu Ustawodawczego doprowadzono do przyjęcia wielu istotnych ustaw, między innymi nadano statut organiczny dla województwa śląskiego, zapewniający autonomię. Uchwalono ustawę o przyznaniach stopni i praw oficerskich weteranom z lat tysiąc osiemset trzydzieści jeden, tysiąc osiemset czterdzieści osiem i tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Weterani powstań narodowych cieszyli się powszechnym szacunkiem, a także mieli prawo nosić specjalny mundur oraz pobierać stałą pensję. Wszystkich weteranów awansowano wówczas do stopnia podporucznika bądź wyższego, w zależności od posiadanego wcześniej stopnia. Uregulowano także kwestie oświatowe i nadano ziemię na Kresach Wschodnich szczególnie zasłużonym w walkach z bolszewikami. Jednak najważniejszym aktem prawnym uchwalonym siedemnastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku była Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej, wprowadzająca w państwie monteskiuszowską koncepcję trójpodziału władz. Władzę zwierzchnią sprawował od teraz naród, wybierający swych przedstawicieli do czterystuczterdziestoczteroosobowego Sejmu i stujedenastoosobowego Senatu. Zniesiono także wszystkie przywileje stanowe. Sejm sprawował władzę ustawodawczą do momentu wybrania marszałków nowego Sejmu oraz Senatu, co nastąpiło pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Łącznie uchwalono pięćset siedemdziesiąt jeden ustaw, odbyto trzysta czterdzieści dwa posiedzenia. Przed nowo wybranym Sejmem i Senatem stało teraz zadanie wyboru pierwszego prezydenta drugiej Rzeczypospolitej.